Dzień dobry, Cezary Andrzejczyk. Jesteśmy z comparic 24 TV na największej konferencji technologicznej w tej części Europy, Infoshare w Gdańsku. To jest pierwszy dzień, a ze mną już pierwszy gość, ale gość naprawdę z ciekawą historią. Mateusz Kusznierewicz, mistrz olimpijski, wielokrotny mistrz świata w żeglarstwie.
Cześć, dzień dobry, witam Was.
Pamiętamy wszyscy, jak to kiedyś było.
Stare dobre czasy.
Tak, ale teraz robisz też dużo ciekawych rzeczy, również związanych ze sportem. Zanim zapytam Cię o to, jak przekładasz swoje doświadczenie ze sportu na biznes, to zapytam Cię, czym się teraz zajmujesz?
O, dobre pytanie. No, ja jestem już sportowcem na emeryturze.
Tak.
Jako medalista olimpijski nawet mam emeryturę tak zwaną z ministerstwa, ale w ogóle na to nie zwracam uwagi, bo ja jestem osobą, która lubi realizować swoje pomysły.
O.
Żyć, ciekawe rzeczy robić, projekty przede wszystkim, pracę, tym bardziej jeżeli robię to w fajnym towarzystwie. I teraz kolejno, ja cały czas żegluję. Ja 2 tygodnie temu wróciłem z regat na Gardzie, gdzie pływaliśmy z Przemkiem i z Edem Wrightem, Anglikiem. Wygraliśmy te regaty. W zeszłym roku byliśmy trzeci, teraz wygraliśmy, jest postęp. Za 2 tygodnie wodujemy nową łódkę, na której będziemy żeglować, będzie stacjonowała tutaj w Sopocie i będziemy startować w regatach. To jest projekt wieloletni, międzynarodowy też. Więc to jest, żeglarstwo cały czas jest moim światem. Druga kwestia w biznesie. Przede wszystkim dzielę się swoją wiedzą. Wczoraj miałem power speech dla 350 osób firmy InPost, bardzo dużej, wiemy bardzo dobrze, znanej. Jutro mam power speech w Olsztynie, więc ja dosyć dużo tego robię i dzielę się wiedzą wyniesioną ze sportu, konkretnymi metodami, które można wykorzystać w biznesie. I to się bardzo podoba. Ja jestem w tym wyspecjalizowany, wręcz wytrenowany przez Kamila Kozieł. On jest moim nauczycielem, mentorem w wystąpieniach publicznych i to też wykorzystam dzisiaj na scenie głównej na Infoshare.
Właśnie. Bo dzisiaj też wystąpienie podczas pierwszego dnia na konferencji Infoshare i z tego, co sprawdziłem, wystąpienie o tym, jak to, co w sporcie jest ważne, można wykorzystywać w biznesie. More or less.
Tytuł mojego wystąpienia brzmi kolejny, dokładnie How to Navigate Business. Po angielsku będę mówił, bo tak, także całe wystąpienie During the Storm, czyli w sztormie, jak nawigować biznesem w sztormie, bo dzisiaj mamy takie warunki, COVID, kryzys, znaczy inflację przede wszystkim.
Tak. Mamy kryzys.
Niektórzy nie mają kryzysu, nie czują tego, ale generalnie wszystko przysiadło w wielu branżach.
Niektórzy nie.
Do tego jeszcze wojna na Ukrainie, no come on, sztorm.
Tak.
I tego jeszcze powiem, że niewiele widać na horyzoncie, bo tak się szybko wszystko zmienia, że planowanie na rok do przodu to w ogóle w głowie się nie mieści dzisiaj wiele razy. Ważne jest planować, ale trzeba być elastycznym. I w sporcie ja się tego nauczyłem, o tym będę dzisiaj mówił. Ja oprócz wystąpień mam także, to jest coś nowego u mnie, będę nagrywał kursy online. Razem z Infoshare Academy stworzyliśmy projekt Minders, społeczność dla ludzi, którzy nawet jeżeli nie będą mieli kontaktu ze mną, czy z Markiem Kamińskim, czy Maciejem Dębskim, czy z Mateuszem Majchrzakiem, specjalistami od energii, czyli snu, dawania sobie rady ze stresem, odpornością i innymi rzeczami, to będą mogli skorzystać z tego, bo wszystko będzie online. I to jest coś, czym dzisiaj głównie się zajmuję. No i to, co najważniejsze, moje życie prywatne. Mamy dwójkę małych dzieci. Max ma 10 lat, Nati 12. Dużo czasu jesteśmy z nimi. Fantastyczny czas.
To opowiedz trochę o twoim projekcie Akademia Mistrzów, bo wiem, że to też rozwijasz i na tym się skupiasz.
Mistrzów Świata.
No i ile czasu jest potrzebne, żeby to wszystko połączyć i wciąż być zadowolonym z rezultatów?
Akademia Mistrzów Świata była skierowana w ogóle do sportowców. Stworzyliśmy to rok temu i chcieliśmy, żeby sportowcy, trenerzy, ale też i rodzice młodych sportowców czerpali wiedzę od mistrzów. Stąd też nazwa Mistrzowie Świata. Robert Korzeniowski, Maja Włoszczowska, Marcin Gortat, Kajto, Adam Małysz. Kogo miałem? Ostatnio miałem tego, Pawła Fajdka. I to są ludzie, którzy zjedli zęby na sporcie. I ja w rozmowie takiej jak dzisiaj ty ze mną, ja siedzę na twoim miejscu, oni tutaj i rozmawiamy, ale o tym, nie o karierze i dyrdymałach, tylko o tym, co konkretnie mogą inni wykorzystać. I to jest projekt Akademii Mistrzów Świata, oprócz tego mamy jeszcze też ekspertów. Teraz skręcamy troszeczkę z tym projektem. Idziemy do, nie mogę jeszcze zdradzić gdzie, ale on będzie kontynuowany, ale w ramach jeszcze innego projektu. Natomiast ja właśnie kieruję ten Minders w stronę biznesu. To będzie też ciekawe.
To teraz zapytam cię o tę kwestię radzenia sobie z kryzysowymi sytuacjami i gospodarczo, i życiowo. No bo tak jak powiedziałeś, mamy turbulentne czasy. Jakie cechy sportowca, które tobie udało się przez lata rozwinąć, a długo zajmowałeś się żeglarstwem, udaje ci się wykorzystywać w życiu codziennym, również w swoich biznesowych przedsięwzięciach?
Tak.
Takie trzy albo może cztery, a może dwie.
Okej, no to wiesz, no, bardzo ważna w ogóle jest praca nad sobą i nad swoimi emocjami.
Kluczowe.
Nieraz pewno ktoś ci podniósł ciśnienie, prawda?
Nieraz.
Dostałeś wiadomość taką. Masz jakąś metodę, którą możesz wykorzystać w każdej chwili, w każdym momencie, która ci troszeczkę opuści ten stres?
Nie wiem, czy mam jakąś taką jedną niezawodną.
Albo radzę ci, żebyś taką miał. Ja mam.
No.
Jest to metoda 3-1-6.
Okej.
Oddechowa.
Oddechowa.
I w każdej chwili mogę to zrobić. Kilka takich powtórzeń.
Przez 3 sekundy robię wdech, na jedną sekundę zatrzymuję powietrze w płucach, później przez 6 sekund długo wypuszczam. Robię 6 takich powtórzeń, całość zajmuje minutę, mogę nawet z tobą mówić. Jak się bym zdenerwował tutaj przed wejściem na tutaj to miejsce, bo mi emocje by podskoczyły, to ja stosuję sobie tą metodę i jestem opanowany w rozmowie z tobą.
Okej. Czyli można to robić też w trakcie różnych sytuacji.
Wiele. Przed wejściem dzisiaj na scenę na Infoshare zdecydowanie podejdzie mi ciśnienie do góry, stres się pojawi, zastosuję tą metodę, nadal będę podbudzony, ale już nie tak, że mi głos będzie się tutaj szarpał. I to jest ta metoda. Druga metoda, którą polecam, z której korzystam też, to jest metoda Power of Yet.
Okej.
Polecam wam obejrzeć TED, wystąpienie TED Carol Dweck. To jest pani profesor, która pokazuje, jak uczniowie w szkole reagowali na ocenę, nazwijmy to niedostateczną, czyli złą, w momencie, kiedy otrzymywali na tym napisane not yet. Nie dwuja, nie jedynka, pała, tylko not yet. Jak byś odebrał taką ocenę?
Jesteśmy na jakiejś tam w miarę dobrej drodze, ale jeszcze tam nie dotarliśmy.
Czyli nie zaliczyłeś, ale możesz zaliczyć.
Tak. Tak.
Masz to przed sobą. Ja taką metodę zastosowałem po Igrzyskach Olimpijskich w Sydney, gdzie skąd wróciłem na tarczy. Duża porażka, będę o tym mówił dzisiaj na scenie, bo jest to świetna inspiracja. Jeżeli będziesz się biczował, będziesz sobie mówił, jaki ja jestem fatalny, jaki ja jestem do niczego po przegranej, po złym momencie, to sorry, ale ciężko się poderwać z podłogi, z kolan. Ale jeżeli sobie powiem, ja tak sobie powiedziałem, stosując metodę profesor Carol Dweck, że nie byłem jeszcze gotowy, żeby wygrać ten medal na tych igrzyskach, muszę jeszcze nad sobą popracować, to słuchaj, to mnie uratowało i ja 4 lata później, na kolejnych Igrzyskach Olimpijskich, stałem na podium i odbierałem medal. Co za historia.
Praca nad sobą. Na koniec zapytam cię o twoje wystąpienia publiczne. Kiedy pierwszy raz miałeś przed sobą jakąś większą publikę i jak spojrzałeś na tych ludzi, powiedziałeś, o kurczę, trochę stres, trochę nie wiem, jak teraz sobie z tym poradzić, bo nigdy nie mówiłem do tak dużej grupy ludzi jednocześnie. A jak sobie radzisz z tym teraz?
Pamiętam bardzo dobrze ten moment, to był sierpień 1996 roku, czyli 27 lat temu, tuż po Atlancie, w sali kongresowej, w samym centrum Warszawy, w Pałacu Kultury, sala wypełniona po brzegi, była to konferencja chyba banku PKO SA, a ja tam występuję i mam zainspirować ich.
Atlanta? Tuż po Atlancie?
Czego biznes, taka jak bankowość, może nauczyć się ze sportu.
Okej.
Zostawiono mi otwarty temat, ale ja się denerwowałem, ale byłem niepewny.
A byłeś totalnie młodym facetem jeszcze wtedy.
Tak, ale byłem naturalny. Mówiłem po swojemu i ludzie to kupili. Dostałem brawa i to takie, niektórzy nawet stali, więc pewno też trochę za to, bo medal zdobyłem.
Dzisiaj jestem na zupełnie innym poziomie, ponieważ się rozwijam. Ja nie zostawiam tego, ja jestem samoukiem, ale jak wspomniałem, mam trenera, Kamil Kozioł mnie szykuje do wystąpień. Cały czas dopracowuję swoje prezentacje, używając aplikacji Miro. Ja staram się w tym być dobry. I myślę, że za rok będę jeszcze lepszy.
Mateusz Kusznierewicz, który jak widać świetnie sobie radzi w tych wodach biznesu i public speakingu, były mistrz olimpijski, były mistrz świata w żeglarstwie, był gościem comparic 24 TV. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Zapraszam na kolejne rozmowy, jeszcze sporo gości. Pierwszy i drugi dzień konferencji Infoshare. Do zobaczenia.